Dzień dobry wszystkim, bardzo serdecznie z tej strony Damian, a w dzisiejszym odcinku, ze względu na to, że jest już dziesiąty sezon Fortnite, zrobimy sobie przegląd karnetu bojowego, a ja zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Pierwszym skinem jest katalizator. Ma dwanaście edycji stylów i to chyba będzie tak, to będzie podróbka Drifta. Tak, żeńska wersja Drifta i Rdzawego Lorda. Co? Tak, żeńska wersja Drifta. No, nawet, nawet ten skin był. To jest wyzwanie karnetu bojowego, teraz nową emotkę dodali. No, da, nawet ładna. X-Lord. Totalna podróba. Moim zdaniem tego nie powinno być w karnecie, ale jest. No i mamy. Więc kto nie grał i nie ma tego skina, może go teraz nabyć. No, śred-, średniawy ten skin. Mamy graffiti, emotki jakieś, sto fałdolców. Dynietnica, która powróci. Popcorn. Brzydkie. Kamuflaż wojsk-, emot-, nie, kamuflaż emotkowy, też brzydkie. Pierwsza lotnia. Słomolot. Średnie, nie podoba mi się. Gdzie się przewija? Tutaj się przewija. Dobra. Kolejna strona.
Mamy graffiti, ładowanie się ekranu i muzyczka. Mokre moczary. Coś mi się wydaje, że one powrócą w tym sezonie. Tak. On był, ten rycerz był chyba z mokrych moczarów, z tego co pamiętam. Więc to bardzo możliwe, że powróci. Kilofy. Dwa, dwie edycje stylu. No, też średniawe. Drift na Tilted. Tak. Wyrwa. Upiorzech. Ogień kontra lód. Kolej, pierwsza smuga. Błysk szczeliny. To też jest do drifta, tak, do drifta. I mamy... O, do rycerzy Okrągłego Fortu. Bo w następnym, następnym stopniu, z tego co pamiętam, jest y, rycerz z Okrągłego Fortu, tak? Zaraz to zobaczymy. Wykrzywiona technikłe. Według mnie ta z czwartego sezonu była zdecydowanie lepsza niż ta, która jest teraz. No chyba że patrząc ją na pierwszym stopniu, a tak to brzydka, nie podoba mi się. Kolejna strona już. Motyl. Do drifta plecaczek. Ja nie, nie przepadam zbytnio za tymi plecaczkami ze zwierzątkami, bo przeszkadzają według mnie w grze. Kolejna brzydka lotnia. I emotka. Też brzydka, nie podoba mi się. O, lotnia nawet. Co to za lotnia? Mistrzowska składanka. Dwa talerze. No, ładna lotnia. Pierwsza rzecz, która mi się podoba. Plecaczek też taki średniowy. Butelki, którymi można rzucać. Fortnite namawia do nienawiści. E Q też brzydkie. Jest. Jeden z lepszych skinów w tym karnecie.
Tu już się robi ładniejszy. Tutaj jest brzydki. I szósty. Czwarty, czwarta edycja według mnie jest najładniejsza tego skina. Plecaczek znowu. Edycja do drifta. Smuga. Też brzydka. Zrzut bitów. Nie, puszczenie baniek to jest. A też takie mega dwa na dziesięć. Muzyczka. Tego czasami nie było? Karkołomne kino też może powróci. Wszystkie bombowe barwy. Kolejna wymyślana butelka. Jak mu tam bez maski. Kilofik. No, też nawet taki osiem na dziesięć. Lecimy dalej. Kevin. Kto nie kupuje przy tych, tego malowania na bronie w sklepie, dlatego to będzie ładne. Ja mam zakupione nie-, kilka z nich, więc dla mnie to jest takie mega średniawe. Kolejna emotka. Czarne, czarna Kitsune. O! Chyba jedna z sensownych smug. Disco Mistrzyni. Tak, to jest do Sparkle Specialist z drugiego sezonu. Kolejna podróba. Dziesiąty sezon, sezon podrób. Plecaczek fajny. Disco Mistrzyni Bob. To akurat jest ładne. Pikselowy pilot. O! Ładna lotnia. Pierwsza ładna lotnia. Też nawet, nawet ta emotka. Prec papami. Nieb, niebiańska smuga. O, też ładna smuga. Pasuje chyba do każdego skina według mnie. Będzie pasowała. Więc warto grać, żeby ją zdobyć. Kolejne brzydkie malowanie do broni. Double pompa. Może powróci w tym sezonie. Erupcja wulkanu. Wieczny Voyager. Kolejna podróba skina z trzeciego sezonu. Zobaczmy sobie jego edycję stylu.
O, to jest ten skin. Tego się nie spodziewałem. Też warto dlatego, dla tych dwóch ostatnich stylów, ponieważ one są według mnie bardzo ładne. Jeden z lepszych skinów w tym sezonie, jeżeli chodzi o kolejne edycje stylu. Ten skin jest brzydki, ale kolejne edycje są ładniejsze. Lecimy dalej. Muzyczka. I pierwsza piękna lotnia. Tą lotnią będzie grane. Bardzo ładna. Mi się podoba. Ona jest do tego setnego stopnia, do tego rycerza. Jesteśmy na ostatniej stronie. Maksimum driftu. Nawet ładna. Ładne malowanie do broni. sto fałdolców. Jak mu tam koronka. Najładniejsze, najładniejsze, najładniejszy, najładniejsza edycja stylu do tego skina. I setny poziom rycerz Ultima. Rycerz Okrągłego Fortu. Najładniejszy skin w tym sezonie. Jeden z najładniejszych. Top trzy najładniejszych skinów w tym sezonie. Trzecia edycja stylu jest najładniejsza. Czwarta też. Piąta tak średnio. O, i szósta jest najlepsza. Jednak szósta najlepsza. Najlepszy skin w tym sezonie. Plecaczek ze smokiem. No co ja mogę powiedzieć? Według mnie nie warto kupować tego karnetu. Jeden z gorszych. Skopiowany. Ten system będzie nawiązywał do wszystkich wydarzeń, które stały się w, podczas całego Fortnite'a. Więc kupię ten karnet dla tego skina setnego poziomu, bo bardzo, bo dla niego warto i dlatego. Więc będzie grane w tym sezonie. W dziewiątym bardzo to zaniedbałem, w ósmym trochę też. Może powrocik do Fortnite, jakieś poradniczki znowu się pojawią, zobaczymy. A ja w tym czasie mam nadzieję, że filmik się podobał. Zapraszam do zalajkowania, subskrybowania mojego kanału i skomentowania tego filmu. To cześć!